Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Grocery Store Tycoon. Jesteśmy na kanale Thorhallki, kanale gamingowym, testujemy sobie tutaj różne gry, dema, robimy gameplaye, sprawdzamy stare gry, nowe gry. No i oczywiście, jak to bywa na kanale u kobiety, marudzimy i gadamy, takie tam. Współtwórcą kanału jest nasz Kajtuś, który teraz sobie grzecznie śpi, o dziwo. On ma czasami tak, że on nie śpi i nam rozrabia podczas nagrywania. No to co? To lecimy. Mamy 3:42. Nasza pani jest w domu, ale naładowała jej się energia, więc wrócimy ją do sklepu. W ogóle zobaczcie, słuchajcie, tutaj na koniec zmiany o 12 skasowało mnie 575 dolarów z groszami, bo zapłaciłam swoim pracownikom. Ja mam jednego pracownika i mnie skasował. Ha! Przyspieszmy to, żeby ta pani przyszła nam do pracy. Nie wiem, my tych zadań nie zrobimy raczej. Mamy kupić dwa stoiska z warzywami. Żeby je kupić, by trzeba tam było coś odblokować. Tylko że ja bym też w ogóle chciała, jak ta pani przyjedzie, czekajcie, zarządzać tym inwentarzem. Dobra, możemy zmienić ceny. To ja sobie może dobra, niech tam ktoś przyjdzie już do tego sklepu pracować, bo będzie nam się zmiana zaczynała niedługo. Kukurydza w puszce. Mamy 48 na stanie. Ja bym tu... No nie, nie, nie. Cena rynkowa jest 3,44. Ale bym chciała tą kukurydzę po 6. Ciekawe, czy oni będą chcieli ją kupić. I fasolkę też zrobię za 6, bo ja jestem niedobrym kapitalistą i ten. Potem mamy wołowinkę konserwową. Ona jest po tyle. Ona jest tu niecałe 5, to tam jest po 6, to zrobimy po 8, żeby nam się te ceny jakoś... Marża 76. Boże, jak my mamy wysoką marżę. I mamy papier toaletowy. Muszę go znaleźć. Jest. 40 jest normalnie, to go zrobimy za 60. Marża 72. Dobrze. Tu jest jakaś marża 100% na ręcznikach papierowych. Dobra, zrobimy go za 60. Dobra, otwórzmy ten nasz sklep. Znaczy się my otwórzmy, niech oni sobie tutaj to zrobią. Mam kupić 200... O matko, to chyba my dzisiaj na kasie stoimy. Lachlan zadzwonił. On się nam dzisiaj obija. To dzisiaj my pracujemy. Lachlan zadzwonił, że nie przyjdzie do pracy. I co ja mam teraz zrobić? Albo obsługiwać, albo co? No nic, będziemy obsługiwać. Czy my mamy papier? Nie mamy więcej papieru.
Więc jak to nam ludzie kupią, czekajcie, może coś sobie uzupełnimy. Jedną kukurydzę weźmiemy z zaplecza. Jedną kukurydzę weźmiemy z zaplecza. Zanieśmy. On się nam obija, ten typ. Jaki numer? Dobra, jedna. Fasolkę i wołowinę weźmy. Kurczę, ale nas facet załatwił. Dobra, wołowinkę. Leć tam, leć tam, leć tam. Wołowinkę, wołowinkę dołóżmy i fasolkę dołóżmy. Żebyśmy mieli pełno. Nie mamy papieru toaletowego. Aha, tu. I fasolkę dołóżmy. Kurczę, no to co ja mam robić dostawę? Czy ja mam teraz klientów obsługiwać? Hello. Bo trzeba by dokupić papier toaletowy. Chciałam zauważyć. Chciałam zauważyć. Dobra, zamówmy ten papier toaletowy, bo to będzie schodziło. Papier czy ręczniki? A ręczniki zróbmy też. Dobra, zróbmy ręczniki. 6 ręczników zróbmy. I zróbmy 6 papierów i niech to przyjedzie. Dobra, złóż zamówienie. I będziemy się martwić za chwilę. Nie udało ci się wykonać zadania. No domyślam się. Musimy sobie włączyć w ogóle kasę. Obsługujesz. Hello! A zamów 20 skrzyń. 20 skrzyń na regał magazynowy. Ugryźcie mnie. Zamów 20 skrzyń. Nie, ja tego nie ogarniam. Dobra, zobaczymy. Nasz pracownik nam dzisiaj dał popalić i on sobie po prostu wziął wolne i poszedł w... Wiecie w co? Wiecie, w co on sobie poszedł? Przyjedzie dostawa, twoja dostawa jest w drodze. Będzie trzeba i obsługiwać tych. Dlaczego wy nie bierzecie koszyków? Hello! Mamy dwóch klientów i nie biorą koszyków. Może my za drogo mamy te ceny jak dla nich? Czekajcie. No wzięła trochę więcej rzeczy. Czekajcie, kukurydza. Te mentosy mają dziwne ceny. Ja bym to też zawyżyła. O, ale ładnie zarobiliśmy. Tylko pytanie, czy nam przyjdą klienci, jak tu będzie obsłuż 30 klientów. Mam na to 2 dni. No super. Dobra, może my trochę im te ceny też zmienimy, myślę. Czekajcie, bo myśmy się tu rozpędzili z tymi cenami. Ale kasa nam rośnie. To może za wysokie te ceny im dałam. Poczekajcie, no może za wysoko.
Tu jest 4. Nie, no to nie jest za wysoko, słuchajcie. 75. No ale zróbmy im na 5. Też jest tyle? To zróbmy na 5. Gdzie jest ten wołowinka? 7. Dobra. Papier toaletowy. Jakiś krakersy. Gdzie jest papier toaletowy? Gdzie jest papier? Ja muszę w ogóle jakieś produkty jeszcze inne do tego sklepu zamówić. Gdzie jest papier toaletowy? Zgubiłam, zgubiłam, zgubiłam. Ryż, ryż, sok. Ej, czego nie ma papieru? Był. Wcześniej był. A są ręczniki, jest papier. No zróbmy na 50. Dobra, zróbmy na 50. Przesyłka dotarła. Ja muszę pojechać szybko jeszcze zrobić dostawę. Chodź no tu. Przyjechał nam papier i ręczniki, nie? Musimy to pouzupełniać, żeby ludzie mogli coś też sobie pokupować. Ja nie wiem, czy oni by nie musieli może jakiegoś jedzonka mieć bardziej. O, ciężko ten wózek, nie? Panie, panie. O, ręczniki, tu jest papier. Są ręczniki, to jest papier. A papier mi został teraz. Ok. Tu jest papier, też mi został. Dobra, dajmy ten papier tu. O. Ręczniki i ręczniki. Dobra. Mam ludzi. Jeszcze może ustalmy cenę tych ręczników, nie? Mi się wydaje, że my po prostu mamy za mało jedzenia. Że oni by woleli coś innego. Ale to zobaczmy, przetrwajmy ten dzień, bo ja potrzebuję obsłużyć 30 klientów. Czemu się to nie łapie?
Nie zeskanowałeś bikers przed pakowaniem. No super. Obsłuż 30 klientów. Dlaczego oni koszyków nie biorą? Jasne, ciasne. Może gdzieś ta kasa źle stoi? Dobra, nie możesz przynieść kasy, która jest w użyciu. Okej. A ręczniki, ręczniki, ręczniki. Stójcie przy tej kasie. Inwentarz, ręcznik. Wołowina, chipsy, krakersy, lody w kubeczku, pizza, mleko, makaron, sok. Sok, ryż. O, jest ręcznik. One są po 16, to zróbmy je po 18. Może po 19. No. Po 19. No nie wiem. Mi się wydaje, że my mamy za mało asortymentu po prostu w tym sklepie. Ewidentnie mamy za mało asortymentu, ale spróbujmy obsłużyć tych 30 klientów. Tylko jak? O, ktoś tu kupił papiery. Towar pierwszej potrzeby. Proszę. Kup 15 skrzyń przecenionego produktu. No pięknie. Tylko ja nie mam regałów, ja nie mam nic, ja nie nadążam z robieniem tak szybko tych zadań. My jesteśmy na etapie na razie zastępowania kasjera, który nas wyrolował dzisiaj i po prostu nie przyszedł sobie do pracy. Tu mamy ładne zyski już powoli. Nie mamy tego gdzie postawić. Papier tam. Dobra, zawalmy tą półkę papierem. Ok. Jest dużo, to weźmy do tyłu. Zanieśmy ten wózek z powrotem na miejsce. Czego oni nie biorą koszyków? Chciałam się zapytać. Czekajcie, no to tu jest coś nie halo. Że oni nam koszyków nie biorą.
Czy ja to jakoś źle ustawiła? Kup 2 stoiska. Nie chcę, obsłuż 30 klientów. Dobra, spróbujmy ich obsłużyć. Mnie się wydaje, że oni by chcieli też coś innego do jedzenia, wam powiem. Poczekajcie. Kupmy regał, ten duży. Kupmy regał i zróbmy zamówienie. I co byśmy jakieś 3 produkty mogli zamówić. Coś z jedzenia to mamy, więc weźmy może płatki. Musimy wziąć więcej jak 2 sztuki tych płatków. Więc kupmy 4, dodaj do koszyka. Kupmy 4. Weźmy im może jakiś, nie wiem, makaron, płatki. Też trzeba 6 kupić, żeby się nam to opłacało. I co? Coś do picia może by im wziąć. Makaron. Czekajcie, sok pomidorowy. Gdzieś tu ryż widziałam. Dobra, kupmy im przegryzkę jeszcze. Do koszyka. Złóż zamówienie. To im kupimy przegryzkę. Przeskoczyło, przeskoczyło. Nie, no tak mi się to źle obsługuje z tej strony. Dobra, spróbujmy obsłużyć tych 30 klientów. I może to jakoś będzie działało. Może mi ta pani tak od razu nie umrze. O, a teraz będzie chyba kolejny współtwórca kanału, mój mąż, który się zaczyna trzaskać. No, jedzie nam nasz papier toaletowy. Okej. Obsłuż klienta.
A gdzie jest nasz towar, który jedzie? O, tutaj ktoś widzę zrobił większe zakupy. Jest wołowinka, proszę, jest kukurydza w puszce. Kukurydza, o, i ręczniki papierowe ktoś kupił sobie. I papierek. I zaraz zobaczymy, zaraz tu jest teraz obsłuż klienta. Obsłuż klienta. Może się uda, przesyłka dotarła. No jak ja mam iść rozładować, jak ja tutaj muszę obsługiwać? Co mi z tego, że mnie tam dotarła przesyłka na parking, jak ja tutaj obsługuję? Muszę zrobić 30 klientów, wyrobić się na dniówce. Jezu, ktoś tam umiera normalnie. Ale nam się ładnie forsa gromadzi. Pam, pam, pam. A na kasie chyba powinno pisać, ilu klientów obsłużyłem, nie? Czekajcie, jest 3:00 po południu. Okej. Zobaczmy, czy na tej kasie pisze, ile jest klientów. A nie, itemy na godzinę 9. Nie ma napisane, ilu jest klientów. Kurczę. No i skąd mam teraz wiedzieć, czy już mam tych 30 klientów, czy nie. Co możemy uzupełnić? Możemy uzupełnić to. Możemy dorzucić kukurydzę i fasolę, więc sobie pobiegniemy i dorzucimy. Może nam się... Nie, to zatowarowanie to my na razie zostawimy, myślę, na wózku. Bo nie wiem, gdzie byśmy je mogli na razie zostawić. Potem będę tam inaczej jakoś może te regały ustawiać, bo ja bym chciała mieć to jakoś pogrupowane, posegregowane. Nie lubię mieć tak wszystkiego wymieszanego. Ja bym chciała makarony razem, wiecie, wszystko osobno. To sobie na razie weźmiemy tam. I sobie tu postawię z boku na razie. Dobra, jest klient kolejny. Chodź pan, panie klient, co pan sobie tu kupiłeś?
Spróbujemy zrobić te zadanko do końca i będziemy sobie kończyć. Zarobiłeś token dzięki doświadczeniu. Czy ja obsłużę tych 30 klientów, czy nie? No nie, oni mi nie biorą koszyków. Ja muszę dać kasę w inne miejsce, bo mnie to tutaj przeszkadza. Nie wiem, może ja im przyniosę jeszcze, słuchajcie, tej kukurydzy i tego. O, fasolka nam się kończy, też będzie trzeba zamówić, bo już nie mamy w magazynie. Już pana idę obsłużyć, panie, panie, panie klient. O, ktoś bierze koszyk, super. Dobra, pan obsłużony. Lecę po resztę produktów. Możemy wziąć kukurydzę, też będzie trzeba chyba zamówić, bo nie widzę, żeby była. Okej, i co? A wołowinki jest dużo. Dobra. My chyba mamy za drogie te ceny, wam powiem, że oni tak mało ich tych ludzi przychodzi. No coś mało tych ludzi przychodzi do tego sklepu. O, jaką pani minę nam strzeliła tutaj. Wow. Zrobiłeś to, aha, to było przesyłka dotarła, zrobiłeś token. O, przesyłka stoi, bo musimy sobie ceny ustalić. Ale to już w kolejnym odcineczku. Tutaj prosimy resztę, resztę, resztę. Chodź tu. Wołowinka. Papierek. Ok. Obsłuż klienta. No i nie wiem, czy ja mam tych 30 klientów, czy nie. Mam na to 2 dni, żeby to zrobić. Ale bym to chciała od razu zrobić. A pani co się nie podoba w tym? Czemu pani weszła i wyszła? Może my faktycznie za drogo mamy w tym sklepie, słuchajcie, czekajcie, gdzie to jest? Zarządzaj. Inwentarz.
No ale no to nie jest drogo. 70%, no dobra, a dajmy na 4. 63, 4. Dajmy 6. Wołowinę zróbmy na 6. Gdzie jest nasz ręcznik papierowy i ręcznik papierowy? No tu jest 62. Papier zróbmy 45 może, dobra. A w sumie to możemy od razu sobie resztę cen ustalić, jak coś będziemy potem kupować, nie? Wołowinę. No zróbmy tą wołowinę na 5,5. No trudno, będą jakieś końcówki, płatki migdałowe 9. Co? Strawberry 9. A tu jest 100%, patrzcie. Pikantne chipsy zrobimy 9. Krakersy zrobimy 11. Czemu to jest tak z tymi chipsami, to ja nie wiem. 11. Jakaś brukselka, szpinak, nie mamy tego. Dobra. Chodźcie no tu ludzie, bo ja potrzebuję 30 klientów. Ja nie mam jak sprawdzić, ilu tych klientów obsłużyłam. W kasę mam fajnie dużo w środku. I co? O, wypadałoby kończyć odcineczek. Ale. Chodź no kobieto, ty chodzisz z koszykiem, super. Bym ci kukurydzę dała bez płacenia znowu. Czyli, że da się ten koszyk wziąć, skoro ludzie go biorą i idą. Oni wieczorem się tutaj bardziej, widzę, schodzą, a pisało, że będą o 3 po południu chodzić. A oni nam się tutaj schodzą. Nie udało się wykonać zadania, wiem. Więc mam nadzieję, że przynajmniej się uda wykonać zadanie z klientami. Okej. No i nie mam jak sprawdzić, ilu ich obsłużyłam. Chodź tu pani z tym towarem. Ale już na pewno było 30.
Już na pewno było 30 klientów. Mnie się tak wydaje, że było 30. No i co? I co, i co, i co? I co, i co, i co? Tego już na pewno w magazynie nie ma. No i bo my już musimy kończyć odcineczek. Nie, więc moi drodzy, my sobie na tym ten odcineczek, ja myślę, zakończymy. Spróbujemy zrobić te zadanko w kolejnym odcinku. A tymczasem żegnam się już z wami. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!